Bardzo serdecznie Was witamy tutaj z Krysią Maciąg. Jesteśmy po to, by powiedzieć Wam o tym, że zbliża się kolejny powiew wolności. Wspaniała, piękna impreza, spotkanie. Krystyna od wielu lat to organizuje w Sobótce u stóp masywu Ślęży. Właściwie w masywie, a u stóp słynnej Góry Ślęży. Łącznie z medytacją. Krysiu, ponieważ to jest 22-24 września, więc w sumie nie tak już daleko. Kilka zdań dla naszych widzów o tych przygotowaniach, o formule, o przesłaniu, bo czasy są jak zawsze, zawsze są nadzwyczajne <laughs> i zawsze trzeba coś powiedzieć.
Witam Was, kochani. Tak, to gdyby nie te dwa zawieszone powiewy, które nie mogły się odbyć, to byłoby to już 30. spotkanie, czyli też jubileuszowe. Spotykamy się w Sobótce, jak zwykle impreza jest cała w hotelu Sobotel. Jak zwykle trzydniowa, piątek, sobota, niedziela, mamy 30 wykładowców, koncerty w każdym dniu. No i jak zwykle w sobotę idziemy na szczyt Ślęży, gdzie mamy tą piękną medytację dla Matki Ziemi. Mamy bardzo mało miejsc w hotelach i stąd jest to utrudnienie. Ja mam tylko 40 miejsc dla nas wszystkich. Odpadły nam dwa hotele, takie, w których mieliśmy dość sporą ilość miejsc zarezerwowanych. I w związku z czym no, te 40 miejsc jest to niewiele. Jeszcze jest parę miejsc wolnych, ale już one znikają bardzo szybko. Dla pozostałych osób, no to już we własnym zakresie, jak będziecie załatwiać sobie noclegi. Proszę nie dzwonić do hotelu ani Sobotel, ani pod Jeleniem, bo tam no, tylko ja te miejsca zarezerwowałam. W hotelu Sobotel mamy jeszcze Ukraińców, w związku z czym mamy w zasadzie tylko hotel pod Jeleniem, czyli niewiele tych miejsc. Bardzo proszę o wpisywanie do mnie na tego maila kamawroc@wp.pl.
No i myślę, że będziecie, każdy coś znajdzie dla siebie. Jest wielu nowych wykładowców, bo chcę troszeczkę urozmaicać, żeby nie w kółko ci sami, ale jest wiele wykładowców, których już też znacie, których lubicie, oczywiście już z nową tematyką. No myślę, że ten powiew wolności, tak jak Janusz wspomniał, jest już coraz bliżej. Coraz bliżej jesteśmy mety i tego, żeby doczekać, chociaż wcale to teraz jeszcze nie wygląda tak jaskrawo i tak ciekawie, ale zawsze najciemniej jest przed świtem, więc ja bardzo mocno w to wierzę, że jesteśmy już o krok od tego, żeby wreszcie osiągnąć tą wolność, wolność w pełnym wymiarze tego słowa znaczeniu, więc zapraszam bardzo serdecznie. Myślę, że wiele z Was dzwoni do mnie, pytacie, więc mówię, że te 40 miejsc będę rezerwować dla tych, którzy się zgłoszą. Jeszcze jest parę miejsc wolnych, a resztę proszę, żebyście we własnym zakresie sobie rezerwowali gdzieś noclegi. No i bardzo, bardzo serdecznie zapraszam.
Tutaj może jeszcze takie kilka słów komentarza z takiej wersji merytorycznej, bo rzeczywiście to jest w sumie najważniejsze. Ta logistyka jak zawsze po prostu no, jest bezwzględnie potrzebna i Krysia zawsze dobrze i do końca pilnujesz tego wszystkiego. Natomiast no cóż, odbywa się to spotkanie będzie w sumie w coraz bardziej napinającej się takiej sytuacji tego rozwarstwienia w dwa różne światy, bo to, co dzieje się na świecie, cały czas wiemy, co na wschodniej granicy, teraz też wybory w Polsce, dzisiaj już ogłoszone z terminem 15 października. To wszystko jakby jest ten świat, który coraz bardziej pogrąża się w chaosie, coraz bardziej jakby ta cywilizacja pokazuje swoje słabości, a z drugiej strony od w sumie nie policzę ile lat, bo tak naprawdę ta wielka zmiana, to przebudzenie, to jest w sumie nawet i ścieżka licząca tysiące lat dla tej naszej planety. Mnóstwo osób od dawna mówi, że żyjemy w szczególnym czasie, w czasie przełomu i będziemy chcieli umocnić jakby swojego ducha, umocnić się wibracyjnie, jeszcze bardziej intelektualnie objąć, ogarnąć to wszystko, co się dzieje, by wybrać właściwą drogę i dla siebie, i dla nas wszystkich, którzy chcą iść w tym kierunku przebudzenia. Też jestem zaproszony i jako patron medialny, to przy okazji tylko powiem, bo tu z Krysią rozmawiamy, o czym chciałbym mówić. No zawsze oczywiście te główne motywy się powtarzają, ale chciałbym zatytułować to swoje takie wystąpienie, czy można poszerzyć ucho igielne. Jeżeli się rozumiemy, a w tym środowisku się rozumiemy, Ta przemiana i to i następuje, nie chcę mówić o banałach, bo wszyscy jesteście według mnie mocno już zagłębieni w te sprawy. To pytanie, ile osób jesteśmy w stanie jeszcze przeciągnąć w tym momencie tego tąpnięcia, tego przełomu na stronę tych lepszych, wyższych wibracji. Bo rzeczywiście ten świat się rozwarstwia na dwie różne strony i mamy świadomość, że nie da się wszystkich jakby przeciągnąć jakby w jednym kierunku. Jesteśmy teraz jeszcze w obliczu tego, co stało się nie tak dawno, bo ileś tam 10 dni temu w Kongresie Stanów Zjednoczonych, gdzie sprawa istot pozaziemskich właściwie została wręcz poruszona, bo padły te słowa, że mamy do czynienia z pozaziemskimi w Izbie Reprezentantów pojazdami, również z istotami biologicznymi nie z tego świata. Mówię tu oczywiście o wystąpieniu wysoką rangą wojskowego z NSA. Nie tak dawno jeszcze tam pracował w Wydziale Geoprzestrzennym Davida Gruscha. I wydaje mi się, że to też będzie bardzo rzutowało na tą atmosferę, Krysia, na tej twojej imprezie, na ten sposób właściwie rozmawiania, bo to wszystko, co robiliśmy na wszelkich naszych eventach i Harmoniach Kosmosu zawsze i teraz właśnie Powiewach Wolności, to cały czas jest taki jakby język nasz, który był przez mainstream traktowany jako oszołomy. Ostatnio chyba 2 dni temu oglądałem, wiesz, w mainstreamowej telewizji, ale takich kanałach typowych, które pokazują jakieś takie fajne, edukacyjne rzeczy. Bardzo dobry, uważam, kolejny film na temat właśnie UFO, między innymi z Luisem Elizondo w roli głównej. I oni tam zaczynają po prostu, wiesz, zaczynają jakby posługiwać, w którymś momencie zaskoczony, bo te wszystkie, wiesz, takie jakby te wszystkie komunikaty, te wszystkie narracje, one cały czas, a szybko leciał, a bezpieczeństwo narodowe Stanów Zjednoczonych zagraża, a tam padło takie słowo, w którymś momencie Luis Elizondo chyba powiedział, zapytany, że w zasadzie to, no, gdybyśmy mieli zrozumieć zasady z zakresu fizyki, że te pojazdy tak się poruszają, że one są niezgodne, się poruszają z wiedzą obecną fizyczną, i nagle taką aluzję zrobił, no wyszłoby na to, że trzeba sięgnąć po taką wiedzę, już nie pamiętam, czy paranormalną, czy nazwał to jakoś tak z tego wszystkiego, co do tej pory się śmiali, co wyszydzali, tak? A teraz się okazuje, że ta wiedza, którą myśmy cały czas promowali, uczyli się jej, prawda? Ona się okazuje właściwą drogą do poszerzenia w ogóle wiedzy ludzkości. I ja też tutaj zachęcam, korzystając jeszcze, to, że z Krysią rozmawiamy o tej imprezie, będę bardzo mocno zachęcał nas wszystkich do pewnego wyjścia do świata, do ludzi tu w Polsce. Tym bardziej, że kampania wyborcza się dzieje i nie ukrywam, że choćby w parlamencie, jak Krysia jest, prawda, w sądzie koleżeńskim parlamentu i też na bieżąco wie, co się dzieje. Byliśmy teraz na tej naradzie pięknej w Jarnołtówku.
Tak, byliśmy w Dopiero wróciliśmy.
I tamte sprawy dotyczące otwarcia jakby się świata mainstreamowego na to zagadnienia, to oznacza dla nas pewne zadania. Zresztą daleko szukać, mam nadzieję, że też zdążysz na 19 sierpnia podjechać do Wylatowa, gdzie będzie taka kosmiczna impreza. Rusza się to wszystko. Naprawdę niesamowite, że się dzieją. A Asia wysłała mi taki filmik, może to zrobimy dzisiaj, jak w Irlandii, w jakieś miasto, muszę to sprawdzić, po prostu najnormalniej w życiu robi jakiś tam kolejny taki duży festiwal, gdzie tam przez, wiesz, tysiące, tysiące ludzi przyjeżdżają, to lato.
Ale taki...
Normalny, mainstreamowy, miejski taki festiwal, jak u nas dużo. I ja w tym festiwalu? Na tym festiwalu, słuchaj, bo to tak ulica, jak to na festiwalach wszelkich, tam są różne tematy były, a tu tak, najpierw po prostu taka potężna kula ziemska, za chwilę po prostu jakieś ufolutki, za chwilę wielkości kilku metrów średnicy latające talerze, wszystko tak na wesoło, fajnie, na festyn.
Ale myślę, że oni nas przygotowują już do tych spotkań.
I w ten sposób <laughs> właśnie kurczę, no, za pieniądze już władz miasta bawimy się oczywiście w kosmos, w UFO, to jest oswajanie oczywiście. I doczekaliśmy tych czasów, kiedy już tak łatwo z nas się śmiać nie można. Będzie.
Ale myślę, że oni nas już oswajają od dawna filmami o tematyce UFO i tak dalej. No my akurat od dawna z Januszem uważamy, że nie jesteśmy sami w kosmosie, że kosmos jest zbyt wielki, żeby pomieścił tylko, znaczy pomieścić pomieści, ale żeby tylko tutaj miało prawo my jako Ziemianie być. Dlatego, kochani, jesteśmy naprawdę w czasach ogromnego przełomu, ujawniania, wychodzenia wielu rzeczy na światło dzienne, ale jednocześnie walenia się tego starego systemu. Nie da się na żadnej zgniliźnie wybudować czegoś nowego, więc ten system musi upaść po to, żeby mogło coś nowego, pięknego się stworzyć.
A to nowe jest przecież przez nas budowane, kreowane przez czas i w każdej dziedzinie życia.
Kreowane cały czas, tak.
Ja zresztą też namawiam, te dyskusje w parlamencie są, żeby środowisko wystąpiło z takim dopiskiem nowa cywilizacja. Mówię o kampanii wyborczej. Chcemy potraktować kampanię wyborczą do Senatu jako pewien rodzaj ekspresji naszej wiedzy i takiej promocji tego gigantycznego zasobu wiedzy, jak zorganizować życie społeczne, jak ma wyglądać ustrój polityczny, ustrój ekonomiczno-finansowy, zdrowie, absolutna tutaj rewolucja musi nastąpić, edukacja, wychowanie.
Tak, tak. Kwestia zdrowia, niezdrowia, tak. Tak.
Wszystko, co jest, wymaga radykalnej przebudowy, przemeblowania, ale nie kosztem takim, my nie chcemy rewolucji, my nie chcemy drastycznych sytuacji, nie chcemy wojen.
Dokładnie.
Uważamy, że przemiana świadomości, a następuje cały czas, to jest to, Co jest najważniejsze, a udział w kampanii wyborczej to jest de facto praca nad świadomością zbiorową.
Dokładnie tak, dokładnie tak. I właśnie zauważcie, ci, którzy przyjeżdżają już od lat na te nasze spotkania, to zauważcie, że właśnie cały czas kładziemy nacisk na ten rozwój duchowy, rozwój świadomości naszej, bo kochani, no nic o nas bez nas, my musimy w tym zauczestniczyć. Jeżeli chcemy zmian, to musimy zacząć od siebie, coś dać od siebie. I właśnie po to się spotykamy, żeby poszerzać tą świadomość, żeby, no, bo to nie tylko jest wiedza, ale i nasze te spotkania. Nawet teraz, jak byliśmy w Jarnołtówku, to zawsze mówimy, że żaden szklany ekran nie odda tej energii, tego właśnie bezpośredniej tej atmosfery.
Tak. Bezpośredniego spotkania, kontaktu.
Dlatego bardzo, bardzo gorąco zapraszam. Także jak mówię, jeżeli ktoś już nie zdąży zarezerwować miejsca w tym hotelu, który mamy, to proszę, załatwiajcie sobie noclegi i zapraszam bardzo serdecznie.
Także ta wolność i powiew coraz, coraz silniejszy, tak jak tytuł daliśmy.
Tak, dokładnie.
Przypomnijmy, 22-24 września, Sobótka, Sobotel. A wszystkie te dane Krysia podałaś, jeszcze możesz przypomnieć na koniec, gdzie zgłaszać swoją chęć wzięcia udziału.
Tak, dokładnie. No i czekam na Was, kochani. Czekam, bo myślę, że warto zadbać o swój rozwój i podniesienie tej świadomości, energii. Od naszych energii, od naszych kreacji naprawdę bardzo, bardzo dużo zależy. Dlatego czekam na Was z utęsknieniem.
Dziękuję bardzo za tutaj wizytę w studio naszej Krysi i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję.